Koszmar Michała sezon 3, odcinek 2.
Erwin? Erwin, jesteś tam?
Witma Patryku Ruzwe. Patryku? Nie poznaję cię.
Ech, słuchaj, to ja, Michał.
To ty, Michale. No dobrze. To było nieuniknione.
To cieszę się, że się lubimy, a wiesz co ci powiem, Erwinie? Mój ty kolego, może chciałbyś mi tak, wiesz, zaobrazować, oczywiście słowami, gdzie jestem?
Znajdujemy się na terenach dawnej wioski eksperymentalnej Übernatürlich Foundation. W latach 1956-2013 była aktywna i trzymano tu wiele niebezpiecznych bytów. W lipcu 2013 roku delegacja z Włoch włamała się do wioski i puściła ją z dymem. W kilka lat miejsce to zarosło. Wioska ta różniła się tym od twojej, że dane o jej istnieniu były ściśle tajne, ponieważ znajdowała się na terenie dawnego kampusu Lambda.
A Erwinie, wspominałeś wcześniej o Übernatürlich Foundation i Patryk mi oczywiście powiedział coś na ten temat, ale trochę mu nie ufam, więc czy mógłbyś mi, proszę ja ciebie wytłumaczyć, co to jest te Übernatürlich?
Übernatürlich Foundation to organizacja zajmująca się rzeczami nadprzyrodzonymi. Prowadzą wiele domów eksperymentalnych na terenie całego świata, prócz Włoch. Prezesem jest Gaddam Reich, który wysłał po ciebie Patryka Roosevelta. Uciekłeś, a ponieważ ci się to udało, jesteś ich celem numer jeden.
A posłuchaj, tak mnie teraz naszło, bo ty mi to tak powiedziałeś bardzo swobodnie, więc czy nie jesteś w żaden sposób kontrolowany?
Rozmowy nie są nagrywane, a moim obowiązkiem jest mówienie prawdy. Uważaj na Patryka i uciekaj od niego jak najdalej możesz.
Martwi mnie to, kurde. A może, bo Patrick nie był w stanie, ale może ty masz informację na temat tego, co oznacza RN.
RN oznacza rzecz nadprzyrodzoną.
Ciekawe miejsce. A Erwinie, jakbyś mógł, to może chciałbyś mi wyjaśnić, o co chodzi z tą kartką?
Kartka, którą masz przy sobie, to pochodna innej RN ciągu zdarzeń. Numer 3379A opiera się samym co 3379. Podróżujesz przez 7 miejsc. Będąc nieświadomym, poznajesz historię w kartce zapisaną. By odejść do kolejnego punktu, musisz dotknąć punktu, który był kluczowym miejscem dla jednej sceny historycznej.
A pozwolę, że się spytam. Przepraszam. Czy masz jakieś informacje, czy wiesz coś może na temat tego? Ja jestem zwykłym człowiekiem. Dlaczego mnie zamknęli?
Niestety nie mam na ten temat informacji, ale wiem, kto może mieć.
Kto?
Alonso Meyer, dyrektor sztabu informatorów i prywatny pomocnik Gundama.
A Erwinie, a chcesz mi powiedzieć, jak tego Alonza znaleźć? Nie? Okej.
Uważaj, komu ufasz, Michale. W świecie, w którym jesteś poszukiwany, wszyscy mogą wbić ci nóż w plecy.